Natomiast teraz przed Państwem kolejny znakomity gość. Wicemarszałek Sejmu, prezes Ruchu Narodowego. Przed Państwem Krzysztof Bosak.
Dobry wieczór, dzień dobry. Jest mi niezmiernie miło przemawiać przed tak miłą publicznością, bo już tutaj stojąc z boku rozmawiam z Państwem i po przemówieniu także zostanę, jeżeli ktoś by chciał indywidualnie pogadać, jesteśmy do dyspozycji Państwa. Natomiast jest mi niezmiernie miło tutaj także we Wrocławiu do Państwa przemawiać, bo za każdym razem jak tu jestem, to przypomnę, jest to miasto, w którym 3 lata mieszkałem, w którym zdobywałem pierwsze doświadczenia w pracy politycznej. Uczyłem się od osób starszych ode mnie, niektóre z nich nawet tutaj są, które pamiętają moje początki 20 kilka lat temu. I dlatego oczywiście poza tym, że mobilizujemy się w tej kampanii wyborczej, żeby iść do Europarlamentu i wprowadzić tam solidną ekipę uczciwych, ideowych ludzi, są też te pozytywne wspomnienia. Rozważcie, i to jest mój apel, także swoje zaangażowanie. Potrzebujemy dużo więcej ludzi, żeby zmienić politykę, żeby zmienić sytuację w Polsce. Chcemy rozwijać ruch polityczny oparty o ludzi myślących, działających, mających poczucie swojej godności, aktywnych, którzy są gotowi dać coś od siebie po to, żeby ta sytuacja się zmieniała. Jeden, drugi, czy nawet 15 czy 20 dobrych liderów nie zmieni polityki. To muszą być setki osób, które są połączone więziami doświadczenia współpracy oraz zaufania. I to się wypracowuje przez lata. Dlatego w czerwcu wprowadzamy ludzi do Parlamentu Europejskiego, a później pracujemy dalej. Nie rozchodzimy się, nie demobilizujemy się. Świętujemy sukces, który będzie, to już wiemy, to już wynika z sondaży, którymi nie fascynujemy się, ale nawet w najbardziej pesymistycznym wariancie jest przesądzone, że my do tego Europarlamentu wchodzimy. Że ta smutna noc 2019 roku, gdzie wieczorem byliśmy w Parlamencie Europejskim, a rano już nie byliśmy, że to się nie powtórzy. Także to jest moje słowo zachęty. Jeżeli ktoś z was jest chętny, jest zainteresowany, będę tutaj obok sceny po wystąpieniu tyle, ile będzie trzeba. Z zastrzeżeniem, że na późną noc muszę wrócić, bo rano mam wystąpienie jak co 2 tygodnie w Polsacie w Śniadaniu Rymanowskiego. Ale o Parlamencie Europejskim i o tych wyborach. Proszę Państwa, dużo tutaj padło negatywnych rzeczy ze sceny. My nie jesteśmy od tego, żeby poprawiać nastrój, poprawiać samopoczucie. Prawda o naszej polityce w Unii Europejskiej jest brutalna. Ta prawda jest brutalna, ta prawda jest nieprzyjemna. Wpływ polskich polityków, cokolwiek by nie mówili, na politykę unijną jest bliski zeru. Oni symulują, że mają na coś wpływ, po prostu biorąc to, co jest postanowione, przedstawiając jako swój program, podpinając się pod to i mówiąc, proszę bardzo, To jest nasz wspólny okręt, płyniemy, prawda? W rzeczywistości te rzeczy nie są korzystne, które są postanawiane już od wielu lat. To, co nam obiecywano, kiedy wchodziliśmy, czyli swobody, zmniejszanie różnic, rozwój gospodarczy, to zaczyna uciekać. Obecnie w polskiej polityce, w polskim Sejmie nie wiadomo już, jaki problem poruszyć, żeby nie zahaczyć o regulacje unijne. Dla polskich polityków nie jest nawet jasne, które rzeczy zależą od Unii, a które nie. Przypomnę kilka faktów. Jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, energetyka miała być niezależna od Unii Europejskiej. Miała być w kompetencjach państw członkowskich. Czy ktoś w ogóle jeszcze to pamięta? Przecież w tej chwili prawie każdy detal polityki energetycznej zaczyna być zależny od Unii Europejskiej. Migracje. Przecież to miało być całkowicie niezależne od Unii Europejskiej, a Unia właśnie przyjęła pakt o migracji i azylu, który notabene jest krytykowany nawet przez obecną koalicję. Minister Sikorski w swoim expose w Sejmie go w zasadzie nie to, że skrytykował, bo oni nie krytykują niczego wprost. Minister Sikorski w swoim expose o polityce zagranicznej przedstawił zupełnie odmienne założenia niż te realizowane w tym pakcie. I jednocześnie mówił, że więcej Europy potrzebujemy, Unia Europejska, wspólnie, razem, bla, bla, bla. Czyli z jednej strony afirmują robienie wszystkiego razem, z drugiej strony proponują rzeczy, które są rozbieżne. Weźmy kwestie światopoglądowe. Było zapowiedziane, że one będą wyłączone. No i widać, że są wyłączone coraz mniej, bo skoro z takiego rządu jak PiS, który próbuje utrzymać poparcie głosami polskich konserwatystów, katolików, patriotów, jeżeli minister takiego rządu jak PiS, po to, żeby kasa była wypłacana, rozsyłał do samorządów, że mają się wycofywać z uchwał prorodzinnych, gdzie była krytyka wprowadzania do szkół propagandy LGBT, no to o czym my mówimy? To o czym my mówimy? Tym działaniem minister Buda, bo o nim konkretnie mówię, niejawnym działaniem, bo my o tym nic oficjalnie od niego nigdy się nie dowiedzieliśmy, że on prowadził takie działania. Tym działaniem przyznał, że także ta obietnica, że sprawy tak zwane światopoglądowe związane ze sferą wartości nie są niezależne od Unii Europejskiej, że my już jesteśmy szantażowani, że mamy robić kolejne ustępstwa na rzecz konkretnego programu ideologicznego po to, żeby kasa płynęła. Weźmy rozdanie środków unijnych. To, co się wydarzyło w okresie rządów PiS-u, to jest po prostu katastrofa. Katastrofa polegająca na faktycznym, a nie traktatowym pogorszeniu warunków naszej obecności w Unii. Dlaczego? Dlatego, że przed rządami PiS-u, kiedy jeszcze rządziła Platforma, która źle rządziła, robiła różne złe rzeczy, ale wówczas była ta normalna metoda wydawania środków unijnych.
Ustalanie i negocjowanie budżetu, po czym wydawanie środków przez 7 lat, znów negocjacje, zawarcie jakiegoś kompromisu, znów wydawanie środków przez 7 lat. Jeżeli coś nie zgadzało się, to kontrole były robione post factum w zakresie nieprawidłowości. I tak się składa, że jeżeli chodzi o prawidłowość wydawania środków unijnych, Polska miała całkiem dobrą opinię. Skandale były w różnych innych państwach. Ja jestem pewien, że i w Polsce nie wszystko było wydane idealnie, ale na tle innych państw nie było tak źle. A teraz po rządach PiSu z czym zostajemy? Z zasadą taką, że za tak zwaną praworządność można Polsce wstrzymywać środki. Ale co to jest praworządność? Nie ma na ten temat żadnej regulacji pisanej. Czyli mówią tak, praworządność polega na tym, że będą rządy prawa. Z tym się chyba zgadzamy. Ale jakiego prawa, to już nie precyzują. Prawa chyba zwyczajowego. Nie ma w traktatach, ani nie ma w dyrektywach, ani nie ma w rozporządzeniach standardu prawnego, jaki mają spełnić wszystkie państwa unijne. Skoro nie ma, to znaczy, że to, co oni przedstawiają jako praworządność, jest w rzeczywistości wolą polityczną tych, którzy aktualnie pełnią decyzyjne funkcje w instytucjach unijnych. Czyli dziedzictwo rządu Mateusza Morawieckiego jest takie, że po jego rządach przekazywanie Polsce środków, które wcześniej były z automatu przekazywane, jest zależne po prostu od decyzji politycznej, zupełnie nietransparentnej. Doszło do tego, nie wiem czy to pamiętacie, że prezydent Andrzej Duda porozumiał się i specjalnie negocjował z panią przewodniczącą von der Leyen i tak to nic nie dało, bo się okazało, że inne osoby w Komisji Europejskiej mają odmienną opinię. A to tylko jedna z wielu rzeczy, bo obok tego mamy te nieszczęsne kamienie milowe. Na czym to polega? Polega na tym, że stworzyli mechanizm, że żebyśmy dostali środki unijne z dodatkowego, specjalnego rozdania, którego wcale nie musiało być, ale zrobili je podobno po to, żeby ratować gospodarkę przed konsekwencjami COVID-a, który COVID minął, <laughs> gospodarka podobno w Polsce radzi sobie lepiej niż w innych państwach unijnych, a oni dopiero przymierzają się do wydawania tych środków. I zaraz państwo zobaczycie cyrk, prawdziwy cyrk, polegający na tym, że będą te pieniądze w pośpiechu wydawane, bo będą krańcowe terminy mijać, co będzie w ogóle antytezą wydawania racjonalnego pieniędzy. Bo jeżeli mamy biliony do wydania i będziemy je wydawać tylko po to, żeby zdążyć przed rokiem, kiedy kończy się cała ta covidowa metodyka wydawania pieniędzy, no to gdzie w ogóle jakikolwiek rozsądek? Gdzie oszczędność? Gdzie gospodarność? Pamiętamy, jak został rynek budowlany zdestabilizowany za Platformy, właśnie takim spiętrzeniem wydawania środków na inwestycje infrastrukturalne. To było wtedy, co podwykonawcy padali. Przychodzili do Sejmu, zostały ustanowione specjalne przepisy o ochronie podwykonawców. I w tej chwili szykuje się powtórka z rozrywki, ale miałem powiedzieć o warunkach. Jakie są te warunki? Tak zwane kamienie milowe. I teraz, proszę Państwa, my w Konfederacji Sądzę, że mówię to nie w swoim imieniu, ale we wszystkich. Jesteśmy za praworządnością. Nikt z nas nie chce <clears throat> ani żadnego totalitaryzmu, ani żadnej uznaniowej polityki, że polityk decyduje w sprawach, które są określone w prawie. To jest oczywiste. Tylko teraz powiedzcie mi państwo, pewnie są wśród nas prawnicy, rozmawiałem z niektórymi, to nawet wiem, że są. W którym akcie prawnym mamy podstawę dla tak zwanych kamieni milowych i tego, kto w ogóle interpretuje i stwierdza, czy my je wykonaliśmy, czy nie wykonaliśmy? W polskiej konstytucji nic na ten temat nie ma. W traktatach unijnych nic na ten temat nie ma. W ustawodawstwie nie ma. Zostało to w tajemnicy przed Sejmem poustalane. Nie było żadnej debaty. Rada Ministrów nawet nie przyjęła w tej sprawie żadnego wspólnego aktu prawnego. A w Unii Europejskiej dyrektywy, rozporządzenia, traktaty nie ma. Mamy, proszę państwa, zakulisowo zawierane umowy polityczne. I to jest nam przedstawiane jako wyższa mądrość, postęp i sukces negocjacyjny. No to powiedzmy sobie wprost, to nie jest żaden sukces negocjacyjny, to nie jest żadna wyższa mądrość. Mamy po prostu do czynienia z regresem. Mieliśmy wynegocjowane warunki obecności w Unii i one metodą faktów dokonanych zostały zmienione na gorsze. Jakie z tego trzeba wnioski wyciągnąć? Wszystkich, którzy to chwalili, odesłać z polityki europejskiej na polityczną emeryturę albo na jakąś wieloletnią kwarantannę i zmienić ludzi. I tak się składa, że popierali to wszyscy poza nami. Wszyscy poza nami popierali te rzeczy, o których powiedziałem. A ci, co sygnalizowali, żeby nie poparli, kilku polityków od Ziobry, nie mieli odwagi postawić sprawy na ostrzu noża. Nie mieli odwagi wyjść z rządu. Byłem świadkiem upokarzającej sytuacji w Sejmie, gdzie minister konstytucyjny, Ziobro wtedy, chciał w tej sprawie w debacie głos zabrać. Przez marszałka Sejmu nie został do głosu dopuszczony, położył uszy po sobie, wrócił, usiadł do ław rządowych, udał, że tematu nie ma. To jest poziom żenady. Musimy wybierać do polityki ludzi odważnych, mających poczucie własnej godności, umiejących wyciągać wnioski z faktów, umiejących zachować się asertywnie, nie bojących się, że stracą pozycję, nie bojących się z tego, że jak ktoś ich skrytykuje, albo że jak nie zostaną na jedną kadencję, czy dwie, albo nawet więcej wybrani do Sejmu, to się świat zawali. Nie zawali się. Będzie państwo funkcjonowało normalnie, polska polityka będzie funkcjonowała normalnie. Musimy zacząć wybierać ludzi, którzy jakby nie są w polityce po to, żeby prostytuować się za stanowiska i za pieniądze. To, do jakiego poziomu sprowadzono nasze relacje z Unią Europejską, to jest prostytucja całego państwa za pieniądze. I z tym trzeba skończyć. My, jako Polacy, mamy 1000 lat tradycji swojej państwowości. Możemy iść na pewne kompromisy, możemy negocjować, możemy robić ustępstwa w zamian za coś. Natomiast to nie może być ukrywane przed społeczeństwem. Po co nam europosłowie w Parlamencie Europejskim, którzy tych rzeczy nie popierają? No po pierwsze po to, żeby mówili, co tam jest ustalane, żeby ostrzegali społeczeństwo, informowali, żeby mobilizowali opinię publiczną. I teraz element mobilizacji. Proszę Państwa, Każdy, kto mówi, że coś jest postanowione i nieodwracalne, kłamie. Wszystko jest odwracalne. Każdy element polityki unijnej, który został postanowiony, jest odwracalny. Oczywiście dodaję, żeby nie było, że mówię nieuczciwie, będzie mieć to swoje koszty polityczne. Chcemy pójść na spór, będzie spór i będzie miał koszty polityczne. Ale jak nie pójdziemy na spór, to tak zwana polityka klimatyczna będzie mieć koszty jeszcze większe. Zwróćcie Państwo uwagę, jak weszliśmy do Unii Europejskiej, to było tak. Unia wyznacza cele i daje na to fundusze, za co to finansujemy. A w tej chwili jest tak, Unia wyznacza cele i mówi, fundusze pożyczcie sami sobie albo weźcie od swoich obywateli, a jak nie, to kara, a jak obywatele nie zrobią, to kara. To jest wprost napisane, żeby stosować kary. No to to jest już zupełnie inna integracja europejska niż ta, na którą Polacy się zgadzali. I już zaczyna się w Polsce rozmowa i to musimy powiedzieć. Mamy całe pokolenie, które w referendum żadnym nad tym nie głosowało. Co więcej, traktat lizboński też był negocjowany w tajemnicy. Traktat lizboński miał te same wady, za które krytykowana jest idea nowych traktatów unijnych, czyli zawężenie stosowania prawa weta i pogorszenie naszej pozycji w Unii Europejskiej. Czyli jeszcze raz, nie da się zmienić traktatów bez zgody choćby jednego członkowskiego państwa. Czyli jeżeli my jako Polacy tworzymy w Polsce większość, która wymaga od polityków, żeby nie zaakceptować żadnego nowego traktatu, to one mogą zostać zablokowane, choćby przez jedno państwo członkowskie, bezterminowo. Kto mówi inaczej, kłamie. Takie są reguły gry. Jak ktoś nie wierzy, 3 dni temu Komisja w Sejmie Spraw Zagranicznych, przesłuchanie ambasadora Polski do reprezentowania nas przy Unii Europejskiej. Moje pytania, odpowiedzi kandydata. Proszę wysłuchać, wszystko jest na stronach Sejmu. Dokładnie tak to wygląda. Nie twórzmy atmosfery bezalternatywności. Mamy wpływ na sytuację w naszym państwie. Społeczeństwo polskie dotychczas do tych kwestii było nastawione defensywnie, bo uważało, że na tym wszystkim korzystamy gospodarczo. Było, ale się skończyło. Teraz zaczął się czas bardzo wysokich, trudnych do przewidzenia kosztów. Rząd nie przedstawił wyliczenia, ile będzie kosztować dyrektywa budynkowa. Rząd nie przedstawił wyliczenia, ile będzie kosztować cała tak zwana transformacja energetyczna. Nikt nie chce przedstawić, ile dla ludzi będzie to wszystko oznaczało w budżetach gospodarstw domowych. Jak została przez rząd napisana kalkulacja, ile będzie tak zwanego ubóstwa energetycznego, to się nawet w Polsce nie pochwalili, że to wysłali. Nowy rząd już wysłał, że kilkanaście procent Polaków popadnie do Brukseli, to wysłali, nie do państwa. Że kilkanaście procent Polaków popadnie w tak zwane ubóstwo energetyczne, czyli nie będzie nas stać na płacenie rachunków. No to ma być progres, to jest śmiechu warte. Dlatego kończymy z taką polityką, budujemy oczekiwania wreszcie, budujemy w naszym społeczeństwie oczekiwania polityki, która będzie służyć obywatelom. Mówimy jak jest, prawda jest twarda, prawda jest brutalna, niczego nie upiększamy i idziemy do przodu. Poprawiliśmy wyniki w kolejnych wyborach. Jestem pewien, że w tych znowu poprawimy.
Pracujemy, nie demobilizujemy się po najbliższych wyborach. Dołączamy nowych partnerów do naszej koalicji. Teraz na czwarte miejsca wszedł PJJ. Rywalizowaliśmy w wyborach parlamentarnych, rywalizowaliśmy w samorządowych, już gdzieniegdzie współpracując. Teraz idziemy razem. Na wszystkich czwartych miejscach ludzie z Polska jest jedna weszli na listy Konfederacji i idziemy razem do Parlamentu Europejskiego. 4 do 10 europosłów wprowadzamy. Oni robią polityczną zmianę, komunikujemy się z innymi siłami politycznymi w całej Unii Europejskiej, pokazujemy, że jest twarda reprezentacja realnej, prawicowe, patriotyczne, po to, żeby wyborców oszukać. Tylko prawdziwej, ideowej prawicy z Polski będzie reprezentacja. Pokazujemy, że jesteśmy też pragmatyczni w tym, co robimy, żeby nie dało się nas demonizować, bo takie jest zamierzenie, żeby pokazywać nas jako nieodpowiedzialnych, niepoważnych. Pokazujemy, że jesteśmy pragmatyczni w tym, co robimy, skuteczni i idziemy do przodu, krok po kroku. To są wszystko, proszę Państwa, dobre wiadomości dla Polaków. Pojawił się ruch polityczny, który tą politykę zmienia. To już się dzieje. Ten proces się zaczął i my będziemy szli do przodu krok po kroku. A jeszcze przypomnę, że w następnym roku mamy wybory prezydenckie. I od tego, kto będzie prezydentem, zależy też kwestia ratyfikacji ewentualnych nowych traktatów i tego, czy będą ustępstwa, czy nie będzie ustępstw. Jeżeli będzie dobry prezydent na następne lata, to żadnych ustępstw w kwestii traktatów nie będzie. I tak musimy wybierać. Na koniec chciałem jeszcze polecić kandydata, którego ja rekomenduję. Trójka na liście, Macieja Piotrowskiego. Maciej, pokaż się tutaj. Sławek polecił swojego faworyta, ja polecam Macieja Piotrowskiego, lider Ruchu Narodowego na Dolny Śląsk, doradca podatkowy, tak jak mój przedmówca. Trzy kierunki skończone. Dodam w odróżnieniu ode mnie. I proszę Państwa, wychował dwóch synów, ma czas na działalność społeczną, ma czas na działalność polityczną, angażuje się. Takich ludzi potrzebujemy, którzy mają zbudowaną pozycję zawodową, którzy mają zbudowaną pozycję rodzinną i chcą dać coś dla innych od siebie. Mamy 10 dobrych kandydatów na tej liście. Na trzecim miejscu Maciej Piotrowski. Oczywiście każdy wybiera zgodnie ze swoimi przekonaniami. Życzę powodzenia wszystkim. Niezależnie, który wejdzie, jestem pewien, że będzie bardzo dobra zmiana polegająca na tym, że wymienimy tych ludzi, o których nie słyszeliśmy. 50 kilka osób tam jeździło do Brukseli przez ostatnie 5 lat. 50 kilka osób. O ilu z nich słyszeliśmy coś o ich pracy? Prawie żadnym. Także zmieniamy ich. Do roboty i do zwycięstwa. Dziękuję bardzo.